Tancerze z całej Polski zjechali się do Wrześni, by wziąć udział w piątej już edycji Grand Prix Polski Dance. Swoje umiejętności zaprezentowało ponad osiemdziesiąt formacji i miniformacji oraz dwustu solistów i tancerzy tańczących w duetach.
Jest to impreza z tańca nowoczesnego w kategoriach hip-hop, inne formy tańca, breakdance, disco, show i disco dance. Mamy zespoły z całego, z całego kraju, przyjechały zespoły tańca nowoczesnego z takich miast jak Rzeszów, Ostrołęka, Skierniewice, Wrocław, Poznań, Gniezno, Chojnów, no i jeszcze kilka innych miast.
Zmagania uczestników oceniało jury pod przewodnictwem Roberta Nieznańskiego, mistrza Polski w tańcu breakdance, jednego z największych animatorów ruchu tanecznego w Polsce.
Przy ocenie zespołów na pewno bierzemy pod uwagę synchronizację, bierzemy pod uwagę, czy zespół trzyma się w liniach choreograficznych, oczywiście czy tańczy do rytmu. Bierzemy pod uwagę oczywiście kostiumy, które jak są ubrane, czy kostiumy pasują do danego stylu tanecznego. Poziom jest bardzo różny, od takiego słabego, nie ukrywając, do bardzo wysokiego. I co ciekawe, ten wysoki poziom niekoniecznie jest w starszych grupach, bo jest również w młodszych, i starszych, i średnich, i odwrotnie.
Września miała silną reprezentację ponad osiemdziesięciu tancerzy.
To zaczęło się tak naprawdę od początku, od dzieciństwa już po prostu. Było, w naszym mieście nie ma aż tak dużo zainteresowań kółek i po prostu zaczęliśmy tańczyć, bo to było jakby na początku fajna zabawa, potem doszły choreografie, te wszystkie ruchy i to wszystko właśnie, właśnie ewoluowało w takie występy teraz na scenie.
No na początku to szczerze to nie chciałam tańczyć, ale później mój tata stwierdził, że potrzebuję więcej ruchu i zaczęłam tańczyć. No i z lekcji na lekcję to stawała się moja pasja i w ogóle super i <laughs> uwielbiam to.
A czy często bierzecie udział w takich imprezach jak ta dzisiejsza?
Tak, parę razy do roku staramy się właśnie jeździć w Polsce, po całej Polsce na występy. I zazwyczaj nam to się udaje. Nie ma także organizowanych dużo takich zawodów, co, coraz bardziej, ale tak, <laughs> jeździmy.
Czy macie już jakieś osiągnięcia na swoim koncie?
Tak, mamy parę osiągnięć w solówkach, duetach, formacjach, miniformacjach, czasami wyróżnienia.
Grand Prix Polski.
Rok temu wygraliśmy tutaj Grand Prix Polski z naszą drużyną.
Dla zwycięzców poszczególnych kategorii organizatorzy przygotowali puchary.
Śmiechoterapia z Krystyną Sienkiewicz. Pod takim tytułem odbyła się kolejna odsłona wrzesińskiego kalejdoskopu literackiego. Wybitna polska aktorka jest też autorką kilku książek. W ostatniej z nich, zatytułowanej Cacko, zaprasza czytelników do własnego domu i odsłania część swojego życia.
Jan Jakub Należyty napisał mi taką piosenkę, którą zacznę dzisiaj, zacznę, zapraszam Państwa na, na ten mój recital, co tu dużo gadać. I zaczynam od życiorysu i, i, i śpiewam. Mieszkam w Warszawie, na Płatniczej.
No to wystarczy to zapamiętać. No to dlaczego w książce nie uchylić wierzei i was nie wpuścić do domu, który ma niesamowitą atmosferę. Kocham meble stare, ja jestem od secesji bardziej, ale tak y, zaczynałam od eklektyzmu. Nie żadne tam wielkie, te, a secesja. Nawet kominek mam stary, rozbierany piec, taki ten kominek grzewczy, co teraz, bo zwierzęta w domu. Po moim domu chodzi dziewięć czworonożnych nieszczęść, sześć kotów i trzy psy. Fajny jest dom. I wpuszczam was do tego domu, bo, bo my powinniśmy, my rośniemy na tej samej łące, prawda? W tym samym czasie. Ale powinniśmy się wyróżniać. No kolorem powiem. I osobowością. No to po, po moim domu mówiło się, po moim domu można poznać, jaka ja jestem. Mówiło się, nie suknia zdobi człowieka. To równo prawda jest. My się określamy. Ja przepraszam, ja się dzisiaj nie określiłam, ale ja prosto jestem z samochodu. Ale jakby się powąchali, to nie śmierdzę, a chociaż mam na sobie, prawda, to co mam. No, ale zaraz się będę przebierała. Domem pokazujemy, jacy jesteśmy. A w ogóle słowiańska jest gościnność, więc <laughs> zastaw się apostoł się.
Organizatorem spotkania była Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Września.
Pani Krystyna Sienkiewicz przyjechała do nas dzisiaj, mamy przyjemność ją gościć. No i będzie nam, że tak powiem, śmiechoterapię nam tworzyć na te, na te dni.
Pani Krystyna Sienkiewicz, choć sama pełna jest niespożytej energii i pozytywnego myślenia o świecie, o kondycji polskich aktorów, mówi z powątpiewaniem.
Myśmy mieli taką moralność zawodową. I to aktorzy, bo właśnie nie było was na świecie, jak myśmy bojkotowali film, telewizję i, i telewizja w naszej młodości, bojkot telewizji to oznaczało, że oni nas zawieszą w czynnościach, że my przestaniemy się w szklanym okienku pokazywać, a mimo to, żeśmy potrafili to zrobić. Myśmy mieli taką między sobą, to parę nas aktorów, niepisaną taką umowę nie grania w serialach głupich. I zresztą no, nie widzicie mnie w głupich serialach. E, I, i nie zobaczycie. Chociaż w jakimś filmie ja teraz statystowałam, ale to zrobiłam dlatego, co grał papieża. On mnie poprosił, ten aktor. Piotr Adamczyk. Ja mówię, zdolny jesteś, dobrze, to ja ci postatystuję.
Po raz kolejny Wrzesiński Kalejdoskop Literacki zgromadził sporą publiczność.
Wynik w setach jest jednoznaczny. Krispol przegrał zero do trzech w meczu trzynastej kolejki pierwszej ligi siatkówki z Banimeksem Będzin. Goście to drużyna ze sporym doświadczeniem. Trzeba przyznać, że mimo wszystko wrześnianie podejmowali walkę.
Spodziewaliśmy się, że tutaj będzie dużo cięższa przeprawa, bo zespół z Krispolu pokazał, że potrafi grać tutaj u siebie, ale tak myślę, to od początku do końca kontrowaliśmy. To myślę, nasze błędy spowodowały to, że była w tym drugim secie taka niepotrzebna trochę nerwówka. Myślę, że możemy być zadowoleni.
Mimo momentami wyrównanej walki, zwłaszcza w drugim secie, zawodnicy Krispolu nie byli w stanie skutecznie grać z liderem pierwszej ligi.
Dwa sety walczyliśmy. No niestety przeciwnik bardziej doświadczony, końcówki e, wygrywał zarówno w pierwszym, jak i w drugim secie. No my nie wytrzymywaliśmy tych końcówek, popełnialiśmy błędy. No trzeci set to już bez historii, e, zeszło powietrze z chłopaków. Był blisko, szczególnie ten drugi set. No szkoda, bo z takim przeciwnikiem nawet wygranie seta to byłoby dużym sukcesem. No, no cóż powiedzieć, no żal, ale, ale no, przeciwnik pokazał nam nasze miejsce w szeregu.
Mimo porażki atmosfera na hali drugiego gimnazjum we Wrześni była wspaniała. Kibice pokazali, że z drużyną są do końca i niezależnie od wyniku.
Szanowni Państwo, my wrześnianie, my Wielkopolanie pamiętamy.
Dziewięćdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego była okazją do uczczenia pamięci o powstańcach z Wrześni. Uroczystości z udziałem pocztów sztandarowych odbyły się przy pomniku powstańców wielkopolskich na wrzesińskim cmentarzu.
To już dziewięćdziesiąta piąta rocznica Powstania Wielkopolskiego. Jest dla nas o tyle ważna, że to jest nasza lokalna tradycja. To jest jedyne polskie powstanie zwycięskie, dlatego warto pamiętać, warto wspominać tych ludzi i warto przypominać również młodym pokoleniom.
Spotkanie przygotował Urząd Miasta i Gminy Września oraz Muzeum Regionalne imienia Dzieci Wrzesińskich.
Dla nas, dla Wielkopolan szczególnie, myślę, że także dla Wrześnian też bardzo szczególna uroczystość, ponieważ wielu z nas mieszkających i żyjących w czasach współczesnych ma wśród swoich przodków, dziadków, pradziadków także uczestników powstania i takich osób we Wrześni także jest wiele. My, Wrześnianie, co roku i nie tylko raz w roku, bo także przy innych okazjach spotykamy się tutaj przy mogile pomniku Powstańców Wielkopolskich. Dzisiaj na dziewięćdziesiątą piątą rocznicę przychodzimy tutaj oddać hołd tym, którzy walczyli o naszą wolną ojczyznę. Mogę tutaj dodać też taki ciekawy fakt, że powstańcy wielkopolscy z Wrześni w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Kiedy oswabadzali miasto, zajęli miasto, wygnali po prostu Niemców bez żadnego wystrzału. Ja tym bardziej to podkreślam, że to jest zasługa organizacyjna ówczesnych właśnie powstańców, że udało im się w ten sposób tutaj zająć miasto, a nie spoczęli na laurach, ponieważ udali się na pomoc do sąsiednich miast i miasteczek, do Witkowa, do Gniezna, potem także do Żnina, Szubina, Kcyni czy Rynarzewa i walczyli o północno-wschodnią Wielkopolskę.
Wrześnianie licznie przybyli na uroczystości upamiętniające rocznicę wielkopolskiej Wiktorii. Nie zabrakło wśród nich harcerzy.
Staramy się właśnie, żeby cały hufiec brał udział w takich, w takich rocznicach jak ta, w takich świętach. Jesteśmy organizacją, która wychowuje, więc staramy się te wartości patriotyczne również przekazywać naszym najmłodszym członkom.
Podniosłe uroczystości przypomniały o udziale wrześnian w całym Powstaniu Wielkopolskim.
Ziemia wrzesińska pod zaporem pruskim, czasy i ludzie. Książkę pod takim tytułem promował Marian Torzewski, historyk i regionalista z Wrześni. To już kolejne wydawnictwo jego autorstwa, dotykające jednak burzliwego dla Wrześni okresu.
Na początku to w ogóle mi się wydawało nieciekawe, dziewiętnasty wiek. Już nie miałem serca do tego w przeszłości. I tak trochę wyszło jakby samo z siebie. No nie powiem, że przypadkowo, ale to się rodziło powoli. A ciekawych tematów jest mnóstwo różnych. Chciałem, żeby to była taka książka nie, nie podręcznikowa, chociaż jest tam taka część podręcznikowa na początku, tylko podjąłem różne tematy od takich bardzo poważnych, jak Kulturkampf czy działania Komisji Kolonizacyjnej, po takie tematy lekkie bardziej o przestępcach, o pożarach, o innych zbrodniach, o medycynie, o epidemiach chorób różnych. Także tam jest dosyć dużo takich ciekawostkowych rzeczy w tej książce.
Spotkanie autorskie odbyło się w Muzeum Regionalnym imienia Dzieci Wrzesińskich. To właśnie muzealnicy wrzesińscy byli tymi, którzy jako pierwsi poznawali treść publikacji.
Nie, nie raz ją przeczytałem, bo tutaj jako, wyda-, jako wydawnictwo Muzeum Regionalne my żeśmy nadzorowali tutaj, że tak powiem, pewne korekty też doradzaliśmy merytorycznie panu Marianowi, jak to ma wyglądać, także dobór ilustracji to był z naszej strony, więc książka nam jest znana. Chyba najbardziej ze wszystkim, oczywiście oprócz autora.
Sam autor starał się o to, by właśnie ludzi z tamtego okresu było w książce więcej niż samych wydarzeń historycznych, tak by ukazać ziemię wrzesińską przez pryzmat ludzkiej codzienności.
Ludzi jest bardzo wielu, od, od, od ziemian, tych najbogatszych, aż po zwykłych obywateli, rzemieślników i po dzieci wrzesińskie też trochę, ale nie rozpisywałem się na temat, bo to jest taki dosyć temat powszechnie znany. Ludzi bardzo ciekawych, bogatych i biednych, którzy i o różnych nacjach, to znaczy o Żydach wrzesińskich, o tym, co tu wnieśli, czym się zajmowali, jakie były stosunki narodowościowe, czy się Polacy z Żydami kochali, czy też nie bardzo.
Książka dostępna jest między innymi w Muzeum Regionalnym we Wrześni.